Oni wiedzieli, wiedzą i milczą. Potężni tego świata deklarują w swoich wystąpieniach publicznych, że robią co jest możliwe, aby życie na tej planecie dla jej mieszkańców było dobre. Jednak jak spojrzymy na to, co się dzieje wokół nas, rzeczywistość wygląda odwrotnie. Mówią o pokoju i zbroją się po zęby. We wszystkich działach życia gospodarczego, ekonomicznego, zdrowotnego, w szkolnictwie i w życiu zawodowym nie dostrzega się poprawy. Czy nie są oni fałszywymi prorokami, o których mówił Jezus podczas swojego ziemskiego życia, nauczania i działalności? Giorgio Di Bitonto w książce Aniołowie w statku kosmicznym zostaje pouczony przez braci kosmicznych o przyczynach, które spowodowały obecny stan rzeczy. Bracia z przestrzeni przybywają na Ziemię statkami kosmicznymi, aby nam pomóc, jeśli my zechcemy przyjąć ich pouczenia. Ksiądz Corrado Balducci przedstawił tę książkę w 1983 roku. Oto poniżej zacytuję kilka słów, które powiedział na temat rzeczywistości, o której mówi autor w swojej książce. Mnie osobiście słowa księdza Corrado Balducci dały wielki pokój i obudziły ogromną chęć i pragnienie do pogłębienia tych nadzwyczajnych tematów bez strachu, obaw i lęku. Dziś wiemy, że jest ogromnie dużo potwierdzeń tych zjawisk. Niestety, mało się o tych obserwacjach mówi. Przeciwnie, robi się wszystko, aby nie ujawniać niczego i gorzej jeszcze, wprowadza się wiele fałszywych informacji na temat wizyt istot pozaziemskich. Potężni tego świata zostali poproszeni przez braci z przestrzeni, aby ludzkość została poinformowana i przygotowana na spotkanie z nimi, lecz nikt nie wyraził zgody na to, bo trudno im jest zrezygnować z wielkich przywilejów, jakie dają władza i dominacja nad ludzkością.
Już od lat 50. ubiegłego stulecia mówi się, że papież Pius XII miał spotkania z przybyszami pozaziemskimi, a w roku 1954 przybysze z kosmosu skierowali prośbę do przedstawiciela Stanów Zjednoczonych, 34. prezydenta tego wielkiego narodu, którym był wtedy Dwight Eisenhower, aby poinformował całą ludzkość o istnieniu innych cywilizacji. W spotkaniu uczestniczyli również inni wybitni ludzie. Między innymi był obecny biskup McIntyre z Los Angeles. Niestety ani prezydent, ani biskup nie przyjęli tego zaproszenia. W roku 1961 w ogrodach watykańskich przybysze z innych planet spotykają się z papieżem Janem XXIII. Uczestniczą w tym niezwykłym spotkaniu jeszcze inne osobistości o wysokim stopniu w hierarchii kościelnej, między innymi Monsignor Capovilla. Zaś w roku 1962 prezydent Kennedy miał spotkanie z przedstawicielami innych cywilizacji na terenie Stanów Zjednoczonych. On miał zamiar poinformować ludzkość o tym, że nie jesteśmy sami we wszechświecie. Niestety zginął i nie została ta wiadomość udostępniona. Bracia z kosmosu zwrócili się również do innych przedstawicieli wielu krajów, używając dróg dyplomatycznych, prosząc o ujawnienie prawdy o ich istnieniu. Odpowiedź niestety była zawsze negatywna. Wiemy o tym wszystkim od tak zwanych kontaktowców, osób, które mają bezpośrednie kontakty z braćmi z przestrzeni. Po tych wielokrotnych daremnych próbach i prośbach o ujawnienie, nasi bracia z przestrzeni powiedzieli, że po upływie 50 lat, jeśli władze nie przygotują ludzkości na spotkanie z cywilizacjami z innych planet, Oni sami będą pokazywać się ludzkości coraz częściej i nawiązywać kontakt z osobami wybranymi przez nich samych, zdolnych do przekazania ich nauki bez modyfikowania jej po to, aby ludzkość została pouczona o ich istnieniu, o ich zamiarach i życiu innych cywilizacji we wszechświecie. Cywilizacje pozaziemskie żyją w braterstwie uniwersalnym, gdzie panuje harmonia i miłość. Oni obserwują Ziemian i nasze działania. Od kiedy ludzkość rozpoczęła używanie broni nuklearnej, to jest od 6 sierpnia 1945 roku, od wybuchów nuklearnych w Hiroshimie i Nagasaki, nasi bracia pozaziemscy zintensyfikowali ich obserwacje, ponieważ ludzkość weszła na niebezpieczną drogę prowadzącą do samozagłady nie tylko ludzkości, ale całej planety Ziemi. Od roku 1945 na naszej planecie zostało wykonanych ponad 2000 testów wybuchów broni nuklearnych. Powtórzę to, aby wszyscy mogli dobrze zrozumieć. Od roku 1945 na naszej planecie zostało wykonanych ponad 2000 testów wybuchów broni nuklearnej. Eksperymenty te zostały wykonane na powierzchni Ziemi, pod ziemią, pod wodą, w oceanach i na płaszczyźnie wody. Cząsteczki radioaktywne rozprzestrzeniły się po całej planecie i dotarły do każdego zakątka, zanieczyszczając wszystko i powodując wiele chorób. Bracia kosmiczni, widząc, że ludzkość i planeta są w niebezpieczeństwie samozagłady, starają się ostrzec nas, abyśmy zmienili nasze negatywne postępowanie i wybrali życie w pokoju i we współpracy między narodami. Dlatego pokazują się coraz częściej nad miejscami, gdzie są składy broni nuklearnej i jądrowej. Dają do zrozumienia potężnym tego świata, że trzeba zrezygnować z ich wojowniczych planów.
Teraz z coraz większą intensywnością pokazują się w różnych krajach. Nasi bracia z kosmosu przybywają w pokoju, czuwają i obserwują, a czasem nawet interweniują, aby uniknąć wielkich tragedii. Nie mogą jednak odebrać nam wolnej woli. To byłoby niezgodne z prawami uniwersalnej miłości, która nimi kieruje. Człowiek musi doświadczyć konsekwencji swoich wyborów, nawet tych negatywnych. Ale o tym będziemy mówić w następnych nagraniach.